Witam, ze mną Rafał Chorąży, kapitan zespołu Flying Dragons.
Witam.
Dzisiaj wydawało się ciężki mecz, ale pewne zwycięstwo. Wynik odzwierciedla losy zawodów.
Mecz na pewno był ciężki. Czy wynik odzwierciedla? Uważam, że wynik nie do końca odzwierciedla przebieg meczu. Udało nam się na pewno zdominować przeciwnika, kontrolować przebieg gry, gdy udało nam się strzelić kilka bramek, tak? Strzeliliśmy pierwsze dwie, trzy bramki, udało nam się grać spokojniej. No i głównie nasza gra polega na kontrze.
Wreszcie było widać liderów. Jak oceniasz swój występ, jak oceniasz występ kolegów? Kto się najbardziej wyróżnił?
Znaczy, zdecydowanym liderem naszej drużyny uważam jest Alan Nowak. Bardzo dobrze nam się z nim współpracuje. Również po dłuższej przerwie Witek Kurzawa wrócił do drużyny. No i nasz nowy transfer Adrian Płóciennik, tak, który od tej rundy również nam pomaga, również wniósł dużo jakości do gry. Oraz uważam, że mamy dwóch równorzędnych bramkarzy, takich jak Radek dzisiaj pokazał, czy czasami Damian. Tworzymy ogólnie jeden wielki kolektyw.
Cały czas zwycięstwa, pierwsze miejsce w tabeli niezagrożone póki co. Czekacie na Mistrzostwa Polski chyba w takim razie.
No nie, jeszcze za wcześnie, by o tym mówić. Najpierw czekamy na mecze z Katerem i z Alufinish, tak? Do tego jeszcze Wolers. I tak jak widzimy, słabsze drużyny też potrafią zrobić niespodziankę, chociażby Smolar, tak, bodajże. Alufinish ograł ostatnio.
Kogo najbardziej obawiacie się w tych występach ekstraligowych?
No zdecydowanie naszym głównym rywalem jest Kater, tak? W dwóch ligach rywalizujemy o mistrzostwo Łodzi. I myślę, wydaje, że w tych pojedynkach rozstrzygnie się, kto zdobędzie mistrzostwo. No, dodatkowo jeszcze te trzy mecze pod koniec rundy między czterema najlepszymi drużynami, tak?
Zgadza się. Gratuluję jeszcze raz dzisiejszego zwycięstwa i życzę samych sukcesów dalej.
Dzięki wzajemnie.
Dzięki za wywiad.